Witaj w podcaście Biznes na Autopilocie, podcaście dla przedsiębiorców chcących zbudować i zautomatyzować swój biznes online. Marcela Masina i Tomasz Moskalski podzielą się z Tobą konkretną wskazówką i dadzą Ci kopa do działania. Zapraszamy!
Cześć, z tej strony Tomek z ClientPage.
I Marcela.
Witamy w podcaście Biznes na Autopilocie. Dzisiaj porozmawiamy o czterech rzeczach, o których musisz pamiętać, organizując swoje szkolenie online, webinar, spotkanie online, aby ono odniosło ostatecznie sukces, a ty zdecydowanie miał mniej stresu podczas organizacji jego. Także zacznijmy od pierwszej rzeczy.
Pierwszą rzeczą, która jest dosyć oczywista, ale zdarza się, że pomijana właśnie na stronach, które odwiedzamy, to jest dodanie dokładnej daty, kiedy Twój webinar czy szkolenie online się odbędzie. Wiemy, że to dla Ciebie jest oczywiste, ale właśnie dla osób, które po raz pierwszy odwiedzają stronę, nie widziały nigdzie wcześniej komunikatów o tym szkoleniu, jest to niezbędna informacja, żeby one sobie mogły zapamiętać, zapisać w kalendarzu i po prostu pamiętać, że tego dnia mają już zarezerwowany czas właśnie na Twoje szkolenie. Także jest to niezbędna informacja. Dobrze do daty dodać od razu również timer, który odlicza po prostu czas do Twojego szkolenia, pokazuje, że zostało na przykład jeden dzień i 12 godzin. Także warto mieć na pewno taki też timer dodatkowo do samej daty.
Tak, ale sama data jest bardzo ważna na stronie, ale jest też bardzo ważna później w waszej komunikacji. Ta data musi być pokazana na Facebooku, na Instagramie, na LinkedInie. Obojętnie gdzie nie prowadzicie szkolenia, musicie przypominać datę i najlepiej jeszcze dać wezwanie do działania. Dodaj tą datę do kalendarza i na waszej stronie z podziękowaniem za zapis możecie osadzić guzik. Jest dużo już możliwości, aby ten guzik prowadził od razu, aby osoba mogła od razu dodać do swojego elektronicznego kalendarza to wydarzenie, czyli ona po prostu będzie miała klik i doda jej się, że 21 o 20:00 pod tym linkiem jest wydarzenie twoje, nazwa szkolenia XYZ. I naprawdę my zawsze trzymamy się tego, aby zawsze na stronie z podziękowaniem, że zapis i później w mailingu zawsze komunikować, dodaj to do kalendarza, bo on wtedy naprawdę będzie o tym pamiętał. Także postaraj się, aby twoja osoba na pewno zapisała to do kalendarza.
Tak, program, którego my używamy właśnie, który umożliwia szybkie dodanie właśnie informacji o szkoleniu do różnych kalendarzy. Masz oczywiście w opisie, także zachęcamy, żebyś zobaczył, jest to bezpłatny program i fajnie działa. Także możemy przejść dalej do drugiego punktu.
Tak, i teraz jest taki punkt, gdzie dużo osób myśli, że to, że osoba się zapisała na twoje wydarzenie, to już będzie pamiętać i z pewnością na nie przyjdzie. A tak się niestety jest, że już mamy tyle tego wszystkiego online, że osoba się po prostu gubi w tym internecie i bez ciągłego przypominania osoba po prostu, no, może nie przyjść, może zapomnieć, może nie wpisać do kalendarza, może sobie zabukować coś innego, bo ty Nie trąbiłeś, kiedy jest to szkolenie.
I że warto na nie przyjść.
Jasne, i że warto na nie przyjść. I co my proponujemy? My proponujemy zawsze ustawić sekwencję maili przypominających o tym szkoleniu. Także na początku fajnie jeszcze mailami rozgrzewać, bo osoba się zapisała, tam ją przekonałaś, ale możliwe, że już zrezygnowała, że zapisała się tylko po prostu, bo myślała, że może będzie interesujące, ale od tygodnia, kiedy się zapisała, nie było nic z twojej strony, co by ją podtrzymało. To my zawsze w tych mailach jeszcze troszeczkę dajemy więcej wartości, już troszeczkę dotykamy tematyki, którą będziemy poruszać na szkoleniu online, dajemy kilka wartości i jeszcze wezwanie do działania. Pamiętaj o szkoleniu, pamiętaj, że odbywa się tego dnia i pamiętaj być i w tym momencie możesz na przykład już dać link, żeby ktoś już sobie zapisał, gdzie jest ta twoja wirtualna sala, na której prowadzisz szkolenia, może w naszym Facebooku, jeśli prowadzisz to w formie Facebook Live'a lub YouTube Live'a. O tym pamiętaj, ale jedną z rzeczy, która po prostu u nas działa świetnie, a u innych widzimy, to przypominajki tego samego dnia. Mamy ich kilka. My zostaliśmy przy 3. W niektórych przypadkach widzę, że osoby używają większej ilości. U nas 3 się sprawdzają. Jak to wygląda? Pierwsza przypominajka o szkoleniu jest 24 godziny przed szkoleniem. Czyli już w głowie tego odbiorcy zostaje to, że my po prostu te za 24 godziny się widzimy.
Czyli, że już jutro właśnie o tej 20 czy 21 on już będzie z nami, żeby on po prostu o tym pamiętał.
Tak, dokładnie. Kolejne jest godzinę przed. Bo wtedy on może się ogarnie, zobaczy tego maila, a to dzisiaj było to szkolenie, to ja sobie już tutaj zarezerwuję czas, może dzieci dam do innego pokoju, żeby mi wtedy nie przeszkadzały, przygotuję sobie notes, wodę i będę gotowy w 100% na to spotkanie, szkolenie, webinar online. I jeden z najważniejszych rzeczy, gdzie widzimy po prostu, że jest klikalność największa w ten link do sali, bo pamiętajcie, już w tych mailach musi być dokładny link, gdzie się odbywa wasze szkolenie. I w tym momencie my po prostu dajemy minutę lub równo o czasie szkolenia mail. I on ma największą klikalność, bo tutaj mamy taki nagłówek e-maila, alarm, szkolenie właśnie się zaczęło.
Czy jesteśmy już na żywo, szybko dołącz.
Tak, klikalność jest niesamowicie dobra i przez to po prostu widzimy, że jak już czekam w tej wirtualnej sali, to 5 minut mamy na przykład tam 200 osób, a z wysłaniem tego maila przybywa na przykład jeszcze kolejne 200. Także on jest niesamowicie ważny. Także pamiętajcie, komunikujcie, przypominajcie, bo osoby niestety mogą o tym zapomnieć.
Tak, tutaj jeszcze w kwestii przypominajek takich mailowych, fajnie się sprawdza po prostu właśnie treść, która właśnie porusza to, co będzie na webinarze na żywo, ale również wspomina na przykład, jeżeli macie jakiś bonus tylko dla osób na żywo, to warto jeszcze podgrzewać te osoby, mówiąc o tym bonusie, że ten bonus też jest fajny, że on jest tylko dla osób, które są na żywo i zostaną do końca.
Także tutaj warto właśnie przypominać jeszcze o tym i dawać bezpośrednio link do dodania do kalendarza. Jeżeli macie już link do szkolenia, to oczywiście również ten link do szkolenia, żeby osoby mogły sobie to zapisać i mieć gdzieś przy sobie, a nie gdzieś później spontanicznie w ostatniej chwili będą tego szukać.
Tak.
Kolejny punkt dotyczy już bezpośrednio narzędzia, w którym prowadzisz webinar i również narzędzi, których używasz do prowadzenia tego webinaru. Czyli na przykład webinar możesz prowadzić w różnych salach wirtualnych. Jest teraz aktualnie coraz więcej takich różnych możliwości.
Mhm.
Są live webinars, jest click meeting.
Webinar Jam.
Dokładnie, także tych opcji i narzędzi jest tutaj dużo. Możesz wybrać coś, co dla Ciebie będzie jak najbardziej pasować. I w momencie, gdy prowadzisz webinar po raz pierwszy w takim narzędziu, koniecznie kilka dni wcześniej przetestuj, czy wszystko dobrze słychać, czy wszystko dobrze widać, czy Twoja prezentacja się odpowiednio wyświetla. I warto tutaj poprosić również o pomoc osobę, która będzie jako taki uczestnik te kilka dni przed tym oficjalnym szkoleniem, żeby właśnie wszystko potwierdzić, że na pewno działa, że nie będzie po prostu finalnie klapy.
Mhm.
I warto jeszcze w sam dzień szkolenia również zrobić to samo, czyli przetestować audio i wideo, czy wszystko działa. Jeżeli masz nowy sprzęt na przykład, którego używasz, powiedzmy, że jest to mikrofon czy kamerka, tak samo wszystko wcześniej zintegruj z tym programem, przetestuj, żeby po prostu osoby, które będą z tobą, poznały cię z tej dobrej strony, profesjonalnej, zorganizowanej, a nie, że nagle w trakcie webinaru musisz się rozłączyć, bo na przykład twoja prezentacja nie działa, czy się po prostu nie wyświetla.
Mhm. Mhm. Tak, i chciałbym dodać, że poznajcie te narzędzia, bo one są nieraz bardzo, mają świetne funkcje. Na przykład możecie jakieś wezwanie do działania odpalić podczas waszego szkolenia, które będzie prowadziło do sprzedaży.
Mhm.
Nie chcecie łamać dynamiki waszego szkolenia. Zaraz o tym powiemy w kolejnym punkcie, ale wy nie chcecie jej łamać, czyli nie chcecie nagle, o poczekajcie, bo ja tutaj muszę kliknąć ten guzik, a to nie było tak, także ja muszę zrobić to inaczej. Wtedy tracicie słuchaczy, od razu tracicie fokus swoich słuchaczy, także próbujcie w 100% wszystko sprawdzić i zaplanować, aby to było jak najbardziej naturalne, a wy nie napotkali się na jakieś elementy stresu podczas prowadzenia tego szkolenia, bo wam to nie jest potrzebne.
Tak.
Wy macie być skupieni i dać z siebie wszystko. Także my po prostu polecamy mieć jakąś może checklistę. Ok, narzędzie działa, mikrofon działa, audio działa, nie ma przesteru, nie ma. Lecimy dalej, ok?
Strona z ofertą po webinarze działa, jest podpięta, link jest poprawny, także to wszystko trzeba sprawdzić.
Tak. Bramki płatności działają, bo jeśli sprzedajesz na swoich webinarach lub szkoleniach, to to jest też bardzo ważne. Ale teraz właśnie przejdziemy do kolejnej rzeczy, czyli to, abyś znalazła jedną, dwie osoby, które pomogą ci podczas prowadzenia szkolenia. Powiem wam najpierw, na co muszą uważać osoby, które moderują twoje wydarzenie i później powiem z naszego własnego doświadczenia, jak to wygląda i jak my to robimy. Także na początku pamiętaj, ty na szkoleniu chcesz dawać wartość, a nie rozpraszać się komentarzami. Także Na pewno moderator będzie odpowiedzialny za to, żeby przyjmować komunikację na czacie. Może ty nieraz będziesz podawał na szkoleniu jakiś link. Nie będziesz chciał się zawsze rozpraszać i przeklejać ten link do czatu, jeśli masz jakąś ważną prezentację, a to jest w ciągu prezentacji. Jak są pytania, ok, możesz spojrzeć na czat. Na początku, ok, możesz przywitać wszystkich na czacie. Robisz interakcję z czatem, wtedy jest czas na włączenie, ale nie cały czas plik, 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 rozpraszasz się. Od tego jest moderacja. Oni przejmą, jeśli są jakieś pytania i następują one cały czas, cały czas, to ktoś może powiedzieć, będziemy mieli sekcję pytań, te pytania sobie zapiszcie na koniec naszego wydarzenia. Także to jest bardzo ważne, żeby twój moderator wiedział na pewno, jak się poruszać po tym czacie. Druga rzecz, bardzo ważna, aby wiedział, jak usuwać po pierwsze treść z czatu, a po drugie osoby z czatu. Niestety, jesteśmy w czasie, kiedy każdy może dołączyć na twoje szkolenie. Nie kontrolujesz, czy to jest idealnie twój idealny klient, czy twój idealny odbiorca. Może przyjść tak zwany troll, który będzie mówił słaba wartość, niepotrzebne mi to, zmarnowany czas, nawet jeśli dajecie to bezpłatnie.
Marnowany czas.
Na taką osobę nie ma co tracić czasu, bo ona rozwala wam cały webinar. Moderator po prostu ma znak od razu takie osoby wyrzucać. Nie ma co z nimi komunikować się lub wchodzić w dyskusję. Wyrzucamy i zazwyczaj jest taka opcja na webinarach, że oni już nie mogą wrócić na to szkolenie. Te osoby nie są nam potrzebne na pewno.
My na naszych webinarach również mamy osobę, która nie tylko odpowiada za moderację, do tego jest jedna osoba, ale mamy też drugą osobę, która odpowiada za komunikację. Na przykład są osoby, które gdzieś zapomniały o tym szkoleniu, czy zgubiły gdzieś właśnie linki, które wcześniej wysyłaliśmy w mailu i tu musi być osoba, która również w trakcie szkolenia odezwie się do tej osoby, że tak, hej, tutaj jest link już bezpośrednio do szkolenia, super, szybko wbijaj, już zaczęliśmy i tak dalej. Także osoby będą do Was pisać na maila, na Facebooku, na Instagramie, prosząc o taki szybki dostęp i tutaj jest konieczna inna osoba, która będzie po prostu tym również zarządzać. Waszym celem na webinarze jest prowadzenie tego webinaru, a nie blokowanie trolli, dodawanie zapominalskich i tak dalej. Także od tego musi być koniecznie inna osoba.
Tak, i co taki moderator powinien mieć przygotowane? Na pewno powinien mieć przygotowane już wiadomości. On nie chce tracić czasu, żeby pisać każdą wiadomość osobno, także możecie przygotować jedną wiadomość, na przykład jesteśmy już na żywo, tutaj jest link. To jest jedna wiadomość, po prostu kopiuj wklej. Drugą rzecz, którą musi mieć zapisana ta osoba, to linki, które będziesz chciał podawać podczas szkolenia. Możliwe, że podczas szkolenia zaczniesz sprzedaż, to wtedy moderator najlepiej niech przekleja te linki cały czas na czat, bo możliwe, że wtedy pojawi się nagle dużo pytań. To on musi kontrolować, żeby ten twój link sprzedażowy był gdzieś cały czas na topie. Bo jeśli twoim celem na końcu tego spotkania online jest sprzedaż, no to ty nie chcesz się rozpraszać, żeby jak najlepiej przedstawić swój na przykład produkt, który będziesz chciał na końcu sprzedać. A rolą moderatora jest to, żeby twój link cały czas gdzieś tam widniał. Dołącz teraz, dołącz teraz, nie wiem, zostały może ostatnie miejsca, może robisz jakąś limitowaną edycję czegoś, 10 sztuk na przykład konsultacji indywidualnych sprzedajesz. To moderator może nawet kontrolować. Zostały 2 miejsca, już się pojawia to, że inni już muszą kliknąć, bo wiedzą, że mogą coś stracić. Także to jest coś, co na pewno jest bardzo ważne.
I co jest bardzo ważne, taki moderator również może gdzieś ci coś pomagać, może na przykład coś się wywaliło u ciebie, to on może ci poinformować, bo ty nawet nieraz nie będziesz wiedział, że audio nie działa. On może mieć na przykład twój numer telefonu i dać ci cynka, że na przykład coś się wywaliło, ty wtedy szybko wiesz, że może coś możesz zmienić. I też dobrze z takim moderatorem pojawić się 15 minut przed wydarzeniem, bo jak wtedy on ci da znak, że wszystko działa, to raczej już powinno wszystko działać na tym wydarzeniu.
Tak, i w zależności od tego również, jak masz rozplanowany webinar, czy na przykład osoby mogą zadawać cały czas pytania i ty dopiero na końcu się do nich odniesiesz, czy osoby mogą zadawać pytania tylko na końcu. Tutaj warto też również to zgrać z moderatorem. Jeżeli pytania mają się pojawiać na bieżąco, no to musisz mieć gdzieś jakiś dokument zewnętrzny, gdzie te pytania faktycznie będą, żeby nikt z uczestników nie czuł się pominięty w momencie, gdy ty obiecałeś, że na wszystkie pytania się po prostu odniesiesz.
Tak, i już podsumowując, to są takie 4 rzeczy, które naprawdę pomagają ci prowadzić to szkolenie bez stresu, bo wiesz po pierwsze, że wysłałem wystarczająco dużo linków i ludzie powinni raczej wiedzieć, gdzie się to szkolenie odbywa. Ludzie już wiem, że mają zapisaną datę, bo trąbiłem o tym od 2 ostatnich tygodni. Ja jestem świadomy, że znam to narzędzie na pamięć i czuję się w nim jak ryba w wodzie i wiem, że mam osobę, która może mnie wesprzeć, też zna to narzędzie, bo przedstawiłem temu moderatorowi to narzędzie i może mnie wspierać podczas moich działań, bo pierwsze takie spotkania mogą być bardzo stresowe dla ciebie. To jest jednak coś nowego, jeśli to prowadzisz pierwszy raz. Później to już będzie szło z automatu, może nawet nie będziesz potrzebował kiedyś moderatora, bo znajdziesz na to jakiś swój własny flow prowadzenia tych szkoleń. Im więcej osoby prowadzą, tym mniej potrzebują takiej moderacji, ale na większych szkoleniach, gdzie wiesz na przykład, że masz 1000 zapisów, to ta moderacja jest niestety wskazana i zawsze polecam Ci przynajmniej jedną osobę mieć, która będzie mogła Cię wspierać w tych działaniach Twoich, tylko musisz jej przekazać dokładny proces, za co ona jest odpowiedzialna, żeby ona nie czuła się tam, a ja muszę to, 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 ona się już rozproszyła i pominęła najważniejszą rzecz, czyli wklejenia na przykład Twojego linku do sprzedaży produktu.
Dokładnie, albo sprawdzenie, czy faktycznie prezentacja się nagrywa, czy wszystko widać.
O właśnie, tak.
<laughs>
To jest na pewno punkt, który też warto dodać, czy prezentacja się nagrywa. Często moderator może włączyć za ciebie nagrywanie, bo ty w tym stresie możesz o tym zapomnieć. Sam zapominałem, a Marcela, jako że była na moim wydarzeniu, nieraz włączała mi nagrywanie, a co było bardzo ważne, bo później chcieliśmy dawać to nagrywanie i promować na przykład sprzedaż jakiegoś produktu. Także my zostawiamy ciebie z tymi 4 rzeczami. One są bardzo ważne. Zobacz, czy możesz je wprowadzić już dzisiaj u siebie. Daj znać, jak ci wychodzą już te spotkania, szkolenia online, czy jeszcze jest jakaś rzecz, która mogłaby być polepszona, może będziemy mogli doradzić i widzimy się w kolejnym odcinku.
Cześć.